Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was dzisiaj w grze Farming Simulator 2015. Jest dzisiaj ze mną Miki.
Cześć.
Cześć. Jest dzisiaj ze mną Miki i będziemy grali sobie na PGR, na serii Gospodarstwo Rolne, oczywiście na mapie Slovakia Map, i będziemy dzisiaj, jadziemy dzisiaj do lasu, tak Miki. Jadziemy do lasu, ja wezmę, pozwolisz, rabę.
Będziemy rżnąć.
Jak widzicie, Jezus Maria.
Będziemy ciąć drzewo w lesie. Powiedz mi, co ja mam wziąć, bo tak nie wiem zbytnio.
Wiesz co, weź najpierw jakiegoś, weź albo Ursusa, albo Zetora najpierw.
Ursusa, Merlo. Ja chcę Ursus.
O Boże, jakie to są kamery dziwne.
A, bo jest na tym, no. Ogólnie dzisiaj będzie taka akcja rodem z lasu. Może tak to ujmę, będzie, że tak powiem, aż wióry lecą. Ahaha. Będzie tak na ostro.
Ha, ha, ha. Nie, ogólnie nie wiedzieliśmy już, co mamy w sumie nagrać, bo chcieliśmy nagrać kukurydzę. Ale strasznie znosi tą rabę.
Jo.
Chcieliśmy nagrać kukurydzę, ale stwierdziliśmy, że jeszcze nie dziś. Znaczy ja stwierdziłem, bez konsultacji z Miki.
No ale w dodatku 15 minut kukurydza to trochę lipa, nie?
15 minut była trochę lipa, a tak akurat na 15 minut sobie wjedziemy do lasu. I może jeżeli nam się spodoba, to...
Panie, bez kierunku?
Pojedziemy tam na koniec, żeby tu... Jezus Maria, ta raba ledwo daje radę pod górę, nie? Pojedziemy sobie na koniec, żeby tutaj nie robić syfu na samym początku, a tam możemy z tyłu, jeśli nie, czy ten mostek się nie zarwie pod ciężarem tej raby.
Bez kitu. Matko boska. Ej, weź, stój, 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 stój! Poczekaj, ja podejdę pod ten mostek. Ja go rękami podeprę, poczekaj.
A.
Nie mogę. Dobra, sorry. Bo ja chciałem tak, wiesz, stanąć pod nim i ja bym cię tak wziął.
Tak,
O, tak, trzymał mnie.
to by na pewno dużo dało.
No.
Dobra, wiesz co, zjedziemy tu na bok.
Dobrze.
Znaczy ja tu zjadę.
To ja też już z boku w sumie stanę, nie?
Tu do przodu możesz podjechać, tutaj, tutaj, o. Tu podjechać. I wiesz co, ja przewalę jedno drzewo. A ty weź ten, przyjedź tą ładowarką, co?
Dobra, tylko weź koguta, jak możesz wyłączyć w tym zestawie swoim.
Dobra, czekaj, zobaczę, bo nie chcę, żeby drzewo spadło na ciebie.
No nie, no w sumie szkoda by było Ursusa, nie?
Ale znając mojego farta, to wiesz, jak to będzie.
Nie, ja wiem, wiem. O, ta ładowarka dopiero bokiem lata, o matko.
Nie umiem ciąć drzewa niestety, bo źle uciąłem właśnie przed chwilą. Muszę...
Bo tam trzeba te takie kliny wycinać fajne.
Ale kurde, ile?
No, jeden przeważnie wystarczy. To zależy jak się tnie w sumie.
Jezus Maria, coś czuję, że spadnie.
Co ona siją?
Kurwa. Czekaj, Jezus Maria, ty to...
Gdzie ona leci?
Jeszcze nie leci.
A co ty si... A dobra, tu jest trzeba faktycznie.
Ty rozumiesz to, że ja już piątego klina robię? Bo to nie chce spaść?
O, czekaj, leci.
Pokaż mi to. Nawet dobrą stronę poleciało w sumie. No co ty, idealnie.
Dobra. Idealnie, nie?
Jo.
O, to działa teraz na MP, że możesz ty obrzynać.
No, bo kiedyś tego nie było, nie? W tych pierwszych wersjach na pewno.
No dobra, wiesz co, nie będziemy robić długich kawałków. Weź odpal w rabie tą maszynę.
Znaczy się... Już.
Zobaczymy w ogóle na jakiej zasadzie to będzie działać. Ja spróbuję tą ładowarką.
Dobra, mianowicie tak. No to wkładasz, ja to grałem na tym sporo, tylko tutaj to będzie.
Znaczy wiesz co, będzie chyba lepiej ładowarką ładować niż tym twoim gównem.
No.
Chyba będzie się dało, co? Jak myślisz?
Dało się będzie, tylko będziesz musiał je tak trochę układać, bo tu wiesz, to nie ma takiej gardzieli od góry, tylko od boku, nie?
No zobaczymy zaraz, czekaj.
Że wsuwasz. Tam Ursusem zajadę.
A fajna akcja w sumie. Ale myślę, że to będzie dało radę. Bo to się będzie i tak samo wsuwać przecież.
No zaraz zobaczymy.
Jakie to... Weź odpal.
No dobra, przyczepę im wyszukało, najważniejsze. No i tak powoli najwyżej będziesz kładł i ten. O, i idzie. To właśnie to nie będzie chyba właśnie samo porupek. Musiałbyś je puścić, żeby wiesz. O!
Ty idzie! Jak fajnie!
Poprawili to chyba, bo chyba tak nie było na początku też. Tak mi się wydaje.
To czekaj, wiesz co? Weź zerżnij jeszcze jedno drzewo.
No. Które? To?
Zerżnij jeszcze.
Czy?
Możesz to, no, tylko tak, żeby nie na mnie nie spadło. W sumie wiesz co, to będzie lepiej, jak nie będziemy dużych kawałków robić wtedy.
A nie na ciebie, no.
Tak mi się wydaje coś.
No, mniejsze takie.
Jak takie mniejsze będziemy robić, to to będzie się fajnie wtedy tam wsuwało. Nie?
Tak, dokładnie.
I wtedy dwa zestawy zasypiemy i pojedziemy dwa zestawy zawieźć.
Dokładnie.
Ej, fajne grube te drzewa tu są, bo na niektórych mapach są takie strasznie chude.
O, nawet poleciało chyba tam, gdzie chciałem. No, powiedzmy.
Jezu, leci. Nie wpadło w kukurydzę?
Nie no, to... Nie no dobrze, tam gdzie chciałem to spadło.
Zajebiście. Bo tak jakbyśmy mieli to wsuwać tym chwytakiem, to by było strasznie długo trwało, mi się wydaje.
Nie no, ale w takim sensie, że...
Na tym, co ty masz u siebie tam.
A nie, to co ty.
W tym. To jest bez sensu tam masz. Znaczy ten.
Dużo bardziej się ten opłaca, jak tak wsuwasz, nie? Zobaczę w ogóle ile jest 27%. Ty, to ja zetorem podjadę.
Dobra, zajeżdżę torem.
Na szybkości podjadę, to tam te kawałki porób. A ja podjadę zeturem, bo...
O Jezus Maria, jak nie lubię tego wybierania tych pił, bo to zawsze mi się do góry albo na dół bierze. Bo to chyba na numeryczny chyba też można wybierać, nie?
No, bo...
Te.
Też można, no.
Dobra. Zajedź Zetorem. Zetor ma chyba trochę większy zestaw.
Czy ja wiem? Ten zetor trochę wolny, powiem ci.
Za wolny jest.
No, 27 jedzie.
Też mi to właśnie doskwierało, jak jechałem dzisiaj. Dobra, dawaj.
Jadę, jadę. Tam to drzewo sobie jeszcze potnij, poczekaj, zaraz przyjadę.
No już jesteś prawie.
No właśnie przez szlabem przejeżdżam.
Ciekawe, czy mogę to tu położyć. Nie, to spadnie raczej, jak ja to położę.
No poczekaj, najpierw to włącz, żeby to tamten, ta żmijka, tak się ten taśmociąg żeby wciągał. O.
Dobra, dawaj.
Ten zetor trochę dziwnie skręca, tak. Opa. Dobra. Jadź powoli.
O Jezu.
Trochę chyba za duży kawałek, powiem ci, wziąłeś.
Czekaj, ja to pchnę.
O. O.
Kurwa, nie wyszło.
Weź go na pół, może ciachnie albo coś.
To weź, wiesz co, podciachaj tamte też na pół. Bo ja je takie długie porobiłem, a to widzę, że to jest bez sensu takie długie robić.
Dobra. Czekaj, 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 gdzie on?
Jak my chcemy ładowarką ładować, to to trzeba krótkie robić.
Tak, tak, tylko... Zaraz wytnę wiedzę, na są pocięte.
To tnij tak na oko.
Dobra. Nie, bo tak to wiesz co, tak to one będą spadać. Tamtym w sumie chwytakiem by można było dopychać je teoretycznie, ale nie wiem, czy jest.
Dobra, dawaj to.
Już biegnę. Be. Or not to be. O! Proszę bardzo, takie kawałeczki idealnie wchodzą.
Tylko nie wiem, czy ja teraz wyciągnę tego tutaj.
To trochę podjadę ci.
Nie, wyciągłem go.
Ty nie mogę ruszyć z tym, rozumiesz, jak to włączone jest?
No raczej nie.
Dobra, nawet rała nie omiela, ty.
Tu na zaraz będzie full chyba, co? No nie, jeszcze nie.
Nie.
O, kurde.
No i bajeczka.
I wiesz co, może ja będę podjeżdżał tam, nie?
No, aby się będę ciął.
A ty będziesz mi ciął, no. Czekaj, tu masz przecięte?
Tu jest przecięty, no spróbuj go wziąć.
O, dobra, jest okej. Ten jest okej.
Matko boska, za szybko. Już tutaj ci.
Tamten nie zmieliłeś go do końca.
Jo? A, rozmielę.
No.
Taki kawałeczek został?
No. Dawaj, bo ja chcę położyć.
Już. A, faktycznie ty.
Szkoda, że nie można tego zostawić włączonego, nie?
No przydałoby się, prawda? Dlatego ja miałem tam to, co testowałem kiedyś. Było na tym.
A tamtego chyba też ktoś musiał cały czas siedzieć.
Ale nie, mówię, to spalinowe, co paliwo dowoziłeś. To było takie wielkie.
Aha, no tamto to jo, kurde.
Ja wiem, to było takie, wiesz, ogromne, ale...
Ja w sumie nam się nigdzie nie śpieszy, także...
Nie no.
Po takie małe kawałeczki też fajnie. One są takie małe, że je można było ręcznie wrzucać. O Boże, Miki, co ty tu zrobił?
Co?
No zobacz, tam taki mały ten kawałek został.
Ja zaraz nie, nie widziałem, powiem ci.
Dobra, wiesz co, ja jednego położę i ty przyjdziesz jak ten, jak już będę z drugim jechał.
No.
Bo ja jednego mogę tu śmiało położyć, coś mi się wydaje.
Ty, ale nie widziałem. Weź połóż. Jo, na luzie. Czekaj, tylko zobaczę, wiesz co, jak pojemność. Jeszcze jeden wejdzie.
Już jest tyle?
Może dwa, no tam 70. Aha, ty jaki mały został.
Dobra, wylane w niego.
Wezmę gręcz, no ty, ale nie wiem, nie mogę. Weź najpierw podnieś, zobaczymy gdzie jest, żeby tak to takich małych nie robić, bo... Bo też bez sensu. No ten to w sumie będzie dobry.
Dobrze jest. To jest dobre, no.
Idę odpalać już naszą kobyłę.
Kąpyły.
Borys, pal kobyłę. Zobacz, no wciągło chłopie jak masełko.
Tego też pięknie powinno wciągnąć. Jak go tylko zaście, to już będzie dobrze.
Zobacz, jak pięknie.
O, chłopie, professional.
Kurde.
Fajna ta maszynka jest.
Taka mniejsza akcja w lesie dzisiaj, fajnie.
Mniejsza, ale też fajna. Dobra, stuwa jest, to ja już z torem odjadę, tym Ursusem odjadę.
Dobra, i podjedź tym wtedy.
Tak, tak.
Zaturem. Na zatura trochę więcej wejdzie, mi się wydaje. Chciałem po dwie przyczepy ogólnie zapiąć, ale coś mi się wydaje, że ciężko strasznie miały z tym. Nie wiem, czy to jest ciężkie, czy nie.
No gdzie tam wióry?
Nie ciężkie?
Nie, to jest leciutkie. Tak mi się kojarzy, ty no zawsze wióry to takie... Nie wyglądają przynajmniej, żeby były ciężkie jakoś specjalnie.
No to ja nie wiem. Jak mi się zawsze wydawało.
O, laga mam. A nie. O Boże. Nie mów nic, nie mów nic, co?
O co żeś zahaczył?
Myślałem, że mam laga, ja po pieńku przejechałem. Ledwo co z ziemi wystawał i go nie widziałem do końca.
Te żaby mnie to strasznie denerwują.
Nie no, fajny taki.
Nie no, w sumie fajnie, no taki klimacik, nie?
Jo. Żabki go denerwują, proszę bardzo. Taki delikutaśnie. Opuść to drewno. A nie tam SMS-y piszesz, już proszę bardzo, tego go chwilę zostawię.
Czekaj, nie, bo tutaj jest ważna sprawa, ale już.
A to przepraszam.
Kurwa, no w liść.
Poczekaj, czekaj.
Czekaj, o dawaj, dawaj, o, no i pięknie.
No, bajunia. No, weszło ja.
Nie no, fajna, zajebiste, mi się to tak podoba. Nie wiem, czemu mi się strasznie ta raba przy tym podoba, nie?
No taka wiesz, taka ruskie typowe, nie? Takie Sasza! Weź no, gdzieś zaraz zobaczymy.
Priwiet.
O, trzeba by chyba go... A nie, o nie, nie.
Nie, zostaw. Czekaj, bo ja nie mogę, nie pamiętam gdzie to. Oj, oj, o dobra jest.
To ja w tym czasie to pod... O, proszę bardzo. Naszym sztylem.
Dawaj tu.
Tam jedno połóż, nie, bo to wejdzie chyba spokojnie. Jak będzie jechał z drugim, to powiedz, ok?
Mhm.
To powinno wejść.
Nie, to nie wejdzie.
Nie? To już idę tylko do Już, bo już jestem przy tym, przy końcu już przecinania.
Nie, podjedź, podjedź.
Proszę bardzo, Miki Drwal. Miki doświadczenie ma, bo Miki dużo drwala lubi. O, no faktycznie trochę dłuższy był.
Ty zobacz, mi wyciągnął z tego.
<laughs>
Wyciągnął. Zajumał.
Ile procent jest? No, trochę więcej wejdzie. Opa.
Czekaj, ten też będzie. Dobra, tych już nie będziemy skracać. One są dosyć krótkie.
Nie, jak są takie te wąskie, to je wciągnie też fajnie.
Nie, to są jeszcze 4 kawałki. Tam to chyba trochę krótsze drzewo było, co?
Czy nie wiem, już.
Czy też takie?
Jakie było, takie było. To wejdzie, czy też nie? Czy długie?
Powinno dać radę.
Lepiej wejdzie. Niech wciągnie to na legalu. O, proszę bardzo. No jak pięknie.
Kurde, mi się tak podoba to, nie? Że jestem siny.
Bajunie, bella, fantastic. Tak, tu przecięte, tu przecięte, to teraz tu trzeba by przeciąć. Ogólnie aż wióry lecą, nie? A to w ogóle jest jakiś tartak, tak się spytam, bo tak nawet nie.
No. Jest, tak, sprawdzałem. Mamy tartak.
To dobrze.
To taki dosyć fest tartak jest.
Fest? To dobrze, bo mapa fajna, to tartak też musi być fajny, nie?
Fest. No jak, kurde. O. Położyłem.
A, to widzisz, to nie będę biegł. Jak będziesz ten szedł, to powiedz, tak. <laughs> Szedł, Boże, jechał, to powiedz.
Jak będę jechał, tak. Bo iść mi się jeszcze nie chce.
No, ale w sumie ręczno byś to wziął.
Kurde, co to jest, że to się...
Prawdę mówiąc.
Ojeny.
No.
Tego małego będzie ciężko złapać.
Tego małego został najwyżej.
Ja tego powinienem jeszcze... O, dobra. Tamtego... Nie, w sumie... Bo tam jest taki strasznie chudy, ten mały, wiesz? I go ciężko strasznie
Wiem, wiem.
podnieść.
Pozwolić, tak żeby no.
Dobra, dawaj.
Proszę bardzo, już jednego delikwenta wciągę, teraz drugi. O, poszło, proszę bardzo, jak pięknie.
Dobra, tamto na razie zostawię.
Mhm.
I wezmę te tutaj.
O, coś go nie chce wciągnąć.
Zaraz go popchnę.
Nie, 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 dobra, wciągło go, przeszedł. O, poszedł.
Tutaj są takie krótkie, więc co dwa. A bo teraz już poczekaj.
Dobra, no właśnie na krótko takie pociąłem, żeby było dobrze je wsadzać. Patrz, że nie chcę go tam starmosić. O.
O, te grube jebane są.
Ach, aż żraba staje.
<laughs> Aż rama staje.
Serio? Aż jej mocy brakuje, nie? Jest tu jest przecięty, tu jest przecięty, tutaj. W sumie ten chwytak fajny jest. Takie pojedyncze drzewka to se można poładować, nie?
Oczywiście dzisiaj też jedynie 15 minut, także musimy już kończyć.
Jo!
No szybko zleciało, co? Także
Serio? 15 minut?
druga część oczywiście, oj, druga część u Mikiego na kanale. Także już mogę was zaprosić i do zobaczenia w drugiej części.
Tak.
Na razie, cześć.
Na razie, cześć.